Siemano, z tej strony Fawon i witam was w kolejnym materiale na kanale. A w dniu dzisiejszym witam was w kolejnym przeglądzie snapshota. Od razu też przepraszam, jeżeli dźwięk będzie nieco skopany, a mój głos nieco przytłumiony, ale po prostu jestem nadal chory. I no mniej więcej również dlatego się poprzedni snapshot u mnie na kanale nie pojawił. Po prostu choroba mnie dopadła, no i do tej pory nie jest ze mną najlepiej, jak będzie można było słuchać. W każdym razie w dniu dzisiejszym wyszedł nowy snapshot o nazwie 21w43a i wprowadza dość ważną, oczekiwaną przeze mnie już od dawna funkcję, mianowicie regenerację terenu. Chociaż czy regenerację? Ostatnio zrobiłem na kanale materiał, jak wygląda to w Bedrock Edition, dlatego w dniu dzisiejszym zobaczymy, jak to wygląda w Minecrafcie Java Edition. No i chyba zaczynamy materiał. Ogółem część z Was może się też zastanawiać, co to jest za świat. Słuchajcie, to jest świat, gdzie przedstawiałem kiedyś swoje ciekawostki. Obecnie znajdujemy się na wersji 1.17.1, po to, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. To jest wada akurat tego świata. Tutaj, jak widać, mam różnego rodzaju wykopaliska, no i bedrock na kratce zerowej. Później pomniejszona, zobaczymy, co się znajduje pod tym bedrockiem. No i oczywiście też stary, standardowy generator świata wygląda w taki oto sposób. No i czas w tym momencie przejść na najnowszą wersję Minecrafta. Zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Ok, znajdujemy się już na najnowszej wersji Minecrafta, jak widać na 21W43a. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, no i wchodzimy na mój świat ciekawostkowy. Oczywiście, jeżeli wy to będziecie robić, to polecam wam zrobić kopię zapasową tego świata i ja to zrobię już z poziomu menu, ponieważ nie oszukujmy się, ten świat i tak jest już taki, można powiedzieć, wyeksplorowany. Ok, w takim razie w tym momencie załadował nam się świat już na nowej wersji Minecrafta. No i pierwsze, co bym chciał zobaczyć, no nie wiem, muszę to jakoś zmienić w ustawieniach. Jak wiecie, jak to zmienić w plikach gry, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. A tymczasem podchodzimy pod ziemię. No i uwaga. Tereny, które były wybudowane, to zostały wybudowane. Ale myślę, że czas już zlecieć poniżej kratki 0, która jest na tym poziomie i wygląda na to, że cały teren pod kratką 0 jest zabudowany. Tylko teraz pytanie, czy jest to bedrock? Zobaczmy. Tutaj mamy kamień 8. O, redstone bardzo fajnie oświetli nam drogę. 3, 2, 1. I nie, nie ma bedrocka, ale wygląda na to, że wszystko to są po prostu łupki. Tak więc nie regenerują się pod ziemią, pod kratką 0 jaskinie. Ciekawi mnie jedynie, czy generują się obecnie rudy typu diamenty, żelazo i coś takiego. Wygląda na to, że niestety nie, ale ja mam dobrą komendę, żeby to sprawdzić.
Ja wiem, że za pomocą ukośnik fill byłoby szybciej, ale ja tam lubię bawić się TNT. No i słuchajcie, przeszedłem już tyle, że wygląda na to, że niestety nic z tego. Że niestety, ale pod kratką zerową znajduje się tylko i wyłącznie Deep Slate. Troszeczkę mnie to nie cieszy, ponieważ w wersji Bedrock pod kratką 0 po prostu generują się nowe jaskinie, no ale przynajmniej nie ma tutaj pustej przestrzeni. Jak to było poprzednio i dlaczego mi ścinają klatki? No ale dobra, pamiętajmy, że nie tylko podziemia zostały w tym momencie pozmieniane, więc czas najwyższy zobaczyć, jak wygląda i czy w ogóle istnieje ucięcie świata. Aha. Panie i panowie, wydaje mi się, że w tym momencie tak. Wygląda na to, że tak oto wygląda nowy świat, nowy generator świata. No widać wyraźną linię między jednym a drugim. I no powiedzmy sobie szczerze, tego nie da się uniknąć. To jest mimo wszystko mieszanie dwóch generatorów świata. Chociaż tutaj zobaczcie, że nie jest to aż takie widoczne. Są faktycznie miejsca, gdzie jest to widoczne. Dla przykładu tutaj no wyraźnie z kamienia zmienia się na trawę. Swoją drogą tutaj jeszcze lawa nie ścieka, więc najprawdopodobniej również jest to zbagowane. Tak samo jak tutaj ta woda, więc działa to, słuchajcie, działa nie w 100% jak widać, ale działa tutaj. Nowa generacja świata nie jest już po prostu uciętą kolubryną. Swoją drogą ciekawe, czy to przez Seeda, czy przez właśnie regenerator świata. Ja to tak nazywam regeneratorem, ale to po prostu jest jakieś miksowanie. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Tak czy inaczej, taki widok totalnie osuszonego statku nie jest najczęstszy. Swoją drogą tutaj również mamy kompletnie uciętą strukturę. To chyba, słuchajcie, są podwodne ruiny. W bardzo ciekawym miejscu się wygenerowały i nawet nie wiem, czy one są jeszcze na starym generatorze świata, czy już na nowym. Wygląda na to, że mimo wszystko już na nowym generatorze świata. No ale nie powiecie chyba, że to wygląda normalnie. Tak samo jak to wprost ucięcie z jednej strony więcej trawy, z drugiej strony mniej trawy. Tu widzę, że również pustynia postanowiła się pojawić w porównaniu do chyba nowego generatora świata. Ale w każdym razie zobaczcie, że to nie jest jednolita linia. Mimo wszystko raz w jedną tą piasek jest więcej, raz w drugą, więc no nie jest to po prostu ucięty świat. Poza tym tak naprawdę w tym momencie jedyne, po czym idzie poznać ten właśnie nowy generator świata, to właśnie po blokach, nie po terenie. Zobaczcie, że teren, gdyby wszystko było trawą, to nie wyglądałoby to jak zmiana generatora świata, jako ucięcie tego świata.
Więc słuchajcie, regenerator według mnie działa naprawdę, naprawdę kozacko i powiem więcej, według mnie działa on nawet lepiej niż na wersji Bedrock Edition. Przypomnijmy, że tam miksował się również świat, który został już wygenerowany, ale nie zabudowany. Coś, do czego osobiście miałem dość spore wąty. No, w tym momencie zostało to zmienione. Zobaczmy jeszcze, jak sprawa ma się pod ziemią i jak wyglądają, czy będą ucięte jaskinie, czy nie. No wyraźnie są ucięte, tak? Są ucięte, chociaż nie na zasadzie, że jest płaska ściana, chociaż... No nie, nie jest płaska ściana. Jest płaska ściana i no niestety, ale tak to najprawdopodobniej póki co zostanie. Jak to będzie w przyszłości, no to trzeba będzie zobaczyć, ponieważ najprawdopodobniej pojawi się jeszcze jeden, dwa snapshoty do Minecrafta 1.18, no a później już oczekujemy Minecrafta 1.19, o którym zresztą sam zrobiłem też film. No w każdym razie ja jestem z tej oto zmiany naprawdę bardzo zadowolony. I no jedyne, czego żałuję, to że pod tą kratką 0 nie generują się już jaskinie kolejne, no i nawet się nie generują rudy, ale ja podejrzewam, że jest to kwestia być może następnego snapshota, kiedy ta zmiana wejdzie w życie i kiedy naprawdę już będziemy mogli powiedzieć, że w pełni można przegenerować swój świat z 1.17 na 1.18. Chociaż prawdę mówiąc, w tym momencie już uważam, że można, jeżeli naprawdę nie można się doczekać, można przegenerować swój świat z 1.17 do 1.18. Ja najprawdopodobniej na swoim prywatnym survivalu bym coś takiego zrobił. No i cóż, to w zasadzie byłoby na tyle. Tak więc słuchajcie, to by było już na tyle. Wybaczcie, że odcinek pewnie mniej atrakcyjny przez to, że słabiej dzisiaj u mnie z mową, jednakże no jak mówię, choroba mnie dopadła i prawdę mówiąc to, co teraz widzieliście, to dla mnie był to wysiłek, żeby nagrać. W każdym razie zobaczymy, mam nadzieję, że już na następny snapshot wyzdrowieję, a tymczasem się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, żeby YouTube o mnie nie zapomniał, tak samo jak subskrypcję, ponieważ już niebawem dobijemy 300 subskrypcji. No i co? No i widzimy się już niebawem. Tak więc do usłyszenia wszystkim. Cześć!